Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Kazimierz Pichlak. Zgryz. Życie to twardy orzech do ciągłego gryzienia. Mogłoby twardość mieć gruszki, ale ma miękkość kamienia. Na szczęście mamy zęby, a każdy z nich to łasuch, pikantne, pełne werwy, choć też je gryzie ząb czasu. Bo najważniejszy, równy zgryz, zgryz bez skrzywień i by tym zgryzem życie gryźć niezgryźliwie. Cóż, w życiu są tematy trudne do ugryzienia. Dobrze z zębami być na ty, dzięki nim spełnisz marzenia. Nawet gdy już nieliczne, to ząb o ząb się trąci, pomogą ci, no czyż nie, by życie dobrze zakąsić. Bo najważniejsze ugryźć kęs, nim ktoś ci zje, i to, by kąsać życia sens niekąśliwie. Bo najważniejszy równy zgryz, zgryz bez skrzywień i by tym zgryzem życie gryźć niezgryźliwie. Czytał Bogdan Dmowski.